Wyższa Szkoła Logistyki, pierwsza w Polsce uczelnia logistyczna. Film dydaktyczny opracowany w ramach projektu Wielkopolska musi wiedzieć. Zastosowanie technologii R F I D. Film zrealizowany we współpracy z firmami Siemens Spółka z o o oraz I G L O. Radio Frequency Identification. R F I D jest systemem identyfikacji radiowej polegającym na odczytaniu danych przechowywanych w urządzeniu nadawczo-odbiorczym, tak zwanym znaczniku, w sposób zautomatyzowany w odpowiednim czasie i miejscu, tak aby uzyskać pożądany skutek dla danej aplikacji. Technologia R F I D ma swoje początki w czasach drugiej wojny światowej. To wówczas na potrzeby militarne zaczęto opracowywać i produkować urządzenia na bazie wykrywaczy metali, a wynaleziony w Wielkiej Brytanii system I F F, z angielskiego Identification Friend or Foe, służący do identyfikacji samolotów, określany jest mianem poprzednika R F I D. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych poprzedniego stulecia naukowcy w U S A, Europie i Japonii prowadzili intensywne badania nad wykorzystywaniem fal radiowych do zdalnego identyfikowania obiektów. Pierwsze komercjalizacje technologii R F I D dotyczyły jednak wprowadzenia systemów antykradzieżowych w sklepach. Namagnesowane kawałki metalu przymocowane do produktów były wykrywane przez detektor na wyjściu ze sklepu, podobnie jak w dzisiejszych systemach antykradzieżowych. Lata siedemdziesiąte to intensywny okres rozwoju technologii R F I D. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku Mario Cardullo zaprezentował w Nowym Jorku pierwsze urządzenie przypominające dzisiejszy znacznik R F I D. Był to pasywny tag z szesnastobitową pamięcią, zasilany sygnałem pola elektromagnetycznego. W latach siedemdziesiątych Departament Energetyki U S A zlecił firmie Los Alamos National Laboratory opracowanie systemu śledzenia materiałów jądrowych, który w połowie lat osiemdziesiątych został skomercjalizowany w systemach płatności drogowych. Lata dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku to okres, w którym R F I D stało się częścią codziennego życia i działalności gospodarczej. Od tego czasu na świecie powstało tysiące firm pracujących nad rozwojem i zastosowaniem technologii R F I D. Miniaturyzacja, zwiększenie pamięci tagów oraz dodawanie im nowych funkcjonalności, na przykład pomiar temperatury, wilgotności, powodują, że znajdują one coraz to nowsze zastosowania.
R F I D jest wykorzystywany nie tylko w przemyśle i logistyce, ale również w sporcie, handlu i wielu innych dziedzinach życia zawodowego i prywatnego. Do najważniejszych obszarów zastosowania R F I D można zaliczyć logistykę, transport, magazynowanie. Tagi R F I D stopniowo zastępują etykiety logistyczne i kody kreskowe wszędzie tam, gdzie potrzebna jest szybka identyfikacja i ciągłe śledzenie poszczególnych elementów procesów logistycznych. Tagi R F I D w przemyśle wykorzystuje się najczęściej do oznaczania i identyfikacji podzespołów, półproduktów oraz zapisu stanu poszczególnych procesów produkcyjnych, co pozwala na ich automatyzację. Oznaczanie zwierząt to jedno z najstarszych zastosowań technologii R F I D. Charakterystyczne żółte klipsy przymocowywane do uszu bydła i trzody chlewnej to właśnie tagi R F I D. Pozwalają one na identyfikację zwierząt oraz przypisanie miejsca ich chowu. Kontrola dostępu do wyznaczonych miejsc coraz częściej realizowana jest poprzez znaczniki R F I D umieszczone w kartach, breloczkach, innych identyfikatorach. Pozwalają one nie tylko na wejście do zabezpieczonych pomieszczeń, ale również na identyfikację właściciela oraz monitoring czasu pracy. To tylko niektóre z obszarów działalności człowieka, w których technologia R F I D znajduje coraz to większe zastosowanie.
Systemy R F I D są jedną z najprężniej rozwijających się metod automatycznej identyfikacji. Każdy system R F I D składa się z kilku komponentów. Znacznika, inaczej znanego tagiem R F I D, na którym są przechowywane dane, anteny, która wytwarza pole elektromagnetyczne wykorzystywane później do zasilania znacznika, i głowicy R F I D, która eksportuje dane ze znaczników do systemów nadrzędnych. Systemy R F I D wykorzystywane w aplikacjach logistycznych zwykle pracują na częstotliwościach osiemset sześćdziesiąt osiem megaherców. W aplikacjach tych zwykle wykorzystuje się znaczniki niskokosztowe. Jest to znacznik R F I D wykonany w postaci naklejki, na którym przechowywane są istotne dane logistyczne. Znacznik ten jest nośnikiem pasywnym i po umieszczeniu go w polu elektromagnetycznym wytworzonym przez antenę R F I D indukuje się siła elektromotoryczna, która zasila znacznik i znacznik zaczyna rozmawiać z głowicą.
Znaczniki pasywne są jednym z trzech rodzajów tagów R F I D wykorzystywanych w tej technologii. Podział ten wynika ze sposobu zasilania znacznika. Kolejnymi rodzajami stosowanych tagów R F I D są tagi półpasywne i aktywne. Znaczniki półpasywne posiadają wbudowaną baterię, jednak mimo dodatkowego zasilania aktywowane są przez falę elektromagnetyczną emitowaną przez czytnik.
Trzecim typem znaczników jest znacznik aktywny, który posiada własne źródło zasilania i nie potrzebuje zewnętrznego pola elektromagnetycznego do wyemitowania sygnału w kierunku odbiornika.
Systemy znakowania R F I D nie wymagają kontaktu wizyjnego między nośnikiem danych a odczytującą go głowicą. Dodatkowo, y, znaczniki R F I D dają możliwość dopisywania tudzież zmiany danych zapisanych na nich podczas procesu produkcyjnego czy też logistycznego. Istotną zaletą systemów R F I D w porównaniu z systemami kodów kreskowych jest ilość danych, którą można przechowywać na znacznikach. Firma IGLO zdecydowała się wykorzystać systemy R F I D firmy Siemens do zarządzania produkcją oraz logistyką w zakładzie produkcyjnym.
Nazywam się Mateusz Kierepka, jestem dyrektorem działu I T w firmie IGLO. IGLO jest producentem urządzeń chłodniczych dla gastronomii i handlu. System R F I D działa w IGLO w, w całej linii produkcyjnej. Rozpoczęliśmy wdrożenie od działu agregatów. Dobrze było dla nas wiedzieć, ile tych agregatów wchodzi do naszych urządzeń. Dobrze było wiedzieć, jak te agregaty są stosowane przez naszych użytkowników, czy przypadkiem nasi użytkownicy nie stosują ich niezgodnie z instrukcją lub też czy serwis, który przyjeżdża do tych urządzeń, jeżeli okazuje się, że jest taka potrzeba, wykonuje właściwie swoje usługi. I wbrew pozorom R F I D w tym nam pomaga i R F I D służy nam do tego, żebyśmy mogli stwierdzić, czy faktycznie w urządzeniu, do którego przyjeżdża serwisant, faktycznie jest nasz agregat. Kolejnym krokiem było wprowadzenie tagów R F I D w boczkach. Boczki to są elementy boczne naszych urządzeń. One są wykonane w różnych technologiach, z plastiku, drewna, z metalu. I tutaj, ponieważ są różne technologie, w różnych miejscach umieszczamy tagi R F I D, które pozwalają nam na udzielenie pełnej informacji o tym, co to jest za boczek i co to jest za urządzenie. Po wdrożeniu R F I D udało się nam uzyskać informację o tym, na jakim są etapie, gdzie są na linii produkcyjnej, czy już rozpoczęła się produkcja tego urządzenia, czy urządzenie tak naprawdę wyjechało do właściwej osoby. Przez zastosowanie szyfrowanych informacji w tagu R F I D mamy pełną informację o tym, co to jest za urządzenie, do kogo powinno tak naprawdę trafić i czy to urządzenie jest urządzeniem IGLO.
System R F I D zapewnia nam to, że od początku do samego końca wiemy, dla kogo jest to urządzenie wykonane. Wiemy, że to urządzenie ma być wykonane z takimi opcjami, w takiej kolorystyce i ma wyjść do tego konkretnego klienta i tego konkretnego kraju.
Systemy R F I D stają się coraz bardziej popularne, pozwalają na usprawnienie procesów logistycznych oraz magazynowania. Identyfikacja produktów bez konieczności kontaktu wizyjnego w znacznym stopniu przyspiesza procesy inwentaryzacji produktów.